Akurat tempo mojego levelowania.
<laughs>
Dobra, już leci następne. Możemy jechać dalej.
Dobry, ponownie przy następnym, albo jak zaczęliście od tego, to cześć.
No.
Dzień dobry.
No. Chwilę temu skończyliśmy nagrywać wcześniejszy fragment, także jak ktoś nie widział, to zapraszam do obejrzenia.
Tak.
War- naprawdę warto.
Dowiecie się z tego materiału, że granie magiem na początku, jak i szamanem jest dość bolesne. Do trzeciego poziomu.
Śmiesznie atakujemy się nawzajem własnymi mobami, które atakujemy.
I nasz atak z różdżki wynosi w przedziale jeden sześć.
Siedem.
O jaki bogacz, zobacz go. Ty masz kulkę, to się nie liczysz.
Ja mam kulkę latającą.
<laughs>
No,
No. A Tomek ładnie zademonstrował, jak to wygląda w jego przypadku. Od samego początku minimum dwadzieścia damage'a.
no już Knight już tak ma na start, nie?
<laughs> Się gra się ma.
No.
Dobra, ja już nie mam manny. <laughs> To było szybkie, nie?
Właśnie mi uświadomili, że mi się kończy.
<laughs> To jest świetne w tych postaciach.
No. Właśnie wbiłem dwunasty poziom w jednoręcznej broni.
No.
I nie masz tarczy.
No nie mam. Jeszcze się nie dorobiłem.
Zaraz zarobimy. Ale to trochę kosztuje.
O, jaki ładny hit wszedł.
<laughs> No, gdzie mi z tym nietoperzem? Co mnie szczujesz? Sam bijesz to sam bij, a nie szczujesz innych nietoperzami.
No.
<laughs> Od ciebie ucieka.
<laughs> No i zobacz, no jaki perfidny ty.
<laughs> Kto pierwszy zaatakuje? Ja? <laughs>
Ale mój też na mnie. Chyba po prostu mnie nie lubią już. Skończyła się miłość.
Bo nietoperze to stworzenia ciemności.
<laughs>
No, a ze skillem idzie się zdecydowanie lepiej ta walka.
Kurde.
No.
Tak, ale drożej względem manny. Dobra, już nie mam skilla.
Został mi ostatni.
Macie ten buteleczki? Z maną?
Nie używam kuleczek.
To znaczy, tak, ale wiesz, chcę, żyjemy oszczędnie, bo my tacy oszczędni ludzie od zawsze.
No.
<laughs>
Oszczędność.
A jak tam stoicie ze skrzydełkami?
Ja mam trzy.
Sześć.
Ja mam osiem.
No. A ile było potrzeba?
E, już sprawdzam.
siedem.
No, to całkiem spoko. Ilościowo wychodzimy. O Jezu.
Słuchaj, może jak we dwóch będziemy bić jednego nietoperza, to akurat będziemy na równi z Tomkiem.
<laughs>
Jeżeli nie użyję skilla.
Może będziemy dezorientować nietoperza i nie będzie nas bić, bo nie będzie wiedział którego.
Będzie atakować mnie.
No weź mnie, zostaw. Co ja ci zrobiłem? O, czternasty. Biała, biała magia. No, ciekawie.
Fajnie, grając w trójkę prezentujemy prawie wszystkie postaci od razu.
No.
Zostały dwie. Ale tam jeden ale jeden range. Mieć takie party z pięciu osób, co?
Ale co to...
No.
Ale co to za mele?
<laughs>
Ten mele to nie mele, ten mele to potwór.
Dobra, możemy już powoli schodzić na pająki.
Co się chwalisz?
Ja mam jeden...
Czternasta czarna magia.
Ja mam ten, jedenaście skrzydełek, to mogę komuś dać. trzynaście.
Mm.
Także...
Daj chipsowi, ja mam osiem już.
No, pięć.
Ile masz?
osiem.
Macie, masz pięć skrzydełek.
U P W. <laughs> Nie pykło.
Dobra, to schodzimy niżej na pająki.
No na pająkach to już będzie lepiej. Będzie czuć ten exp.
No. Oczywiście ja idę jako pierwszy.
I brak many.
Ile wam do tego do poziomu brakuje?
Mi brakuje dwieście trzydzieści sześć.
dwieście czterdzieści dwa.
No dobra.
No, pajęczyna, którą warto zbierać do późniejszego questa, bo będzie potrzebne trzydzieści sztuk.
Help me.
A ja się na ciebie uparł.
Help me. Ja umrę. <laughs>
To nie umieraj.
Dobra. Wypiję se mannę, żeby nie było.
Ja jestem bardziej oszczędny.
Ja pokażę, że jestem burszuj.
Ja jeszcze ani jednej butelki nie wypiłem, bo nie używam.
W końcu masz paka. Czy jak to tam się nazywa?
Ale żyją? <laughs>
Teraz potrze- będziemy potrzebować ile? Pięć tych trucizn.
Chociaż jednego mniej.
O, jak miło, że się na mnie zagrował.
Bubu dubu. Bubu dubu. Chodź z Tomkiem idziemy.
No.
Nie zostawiajmy go tak samego.
Nie, bo...
Jeszcze samotny będzie czuł.
Tak, bo jeszcze, jeszcze nie przeżyję.
Jeszcze... No.
Tak.
O, buty dostałem.
No bez jaj. To my tu ledwo żyjemy, a ten jeszcze buty dostaje.
Uroki nagrywającego.
<laughs> Ma boosta do luta.
Lucky, lucky strike.
Ma boosta do luta za dużo nagrywa.
<laughs> Jo, wykupił. Na pewno tutaj za te bryłki.
O. <clears throat>
Po cichaku.
Gdzie tam po znajomości z adminem, kurde.
Jo.
Powiedział, jak będziesz nagrywać, to dostaniesz zwiększony lód.
Na serwerze.
Hmm.
No, już trzynasty poziom w jednoręcznej.
Już się wypaliłem. Mamy znowu? Nie.
No, ja, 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 ja zaraz się wypalę z życia.
Jest poziom. <laughs>
Poziom wbijesz? Czwarty masz?
No.
Mi sto siedemdziesiąt cztery brakuje.
Mi jeszcze trochę. sto sześćdziesiąt osiem.
A przez dwie godziny do połowy, połowy, czy tam jedną czwartą expa więcej mam, więc wiesz.
I to dam, wiesz.
<laughs>
Pragnę ci przypomnieć, że niedawno się wykrzaczyłeś.
Fuck.
Nie, coś mam dziwne przeczucie, że za chwilę będzie, że się potknął, potknęła się Misaka, nie? Mikoto. Coś tak dziwnie mi się zdaje.
Znaczy, no, patrząc na nasze możliwości i to jak agresywnie czasem zbyt gramy, tak, to możliwe.
Nie, nie, nie potknę się. No co wy. Jestem potężnym magiem ciemności.
Nie wiem, Tomek, idziemy najpierw po tarczę, żebyś już miał.
No w sumie możemy.
I wbijał skille. Będzie prościej nam dalej.
No w sumie możemy.
Możemy złożyć ci wszystko.
Właśnie, tobie trzeba dać tarczę, żebyś sobie jakokolwiek radził.
A wam jakąś broń.
Nie, no na mnie. Bez przesady.
Nam broń niewiele pomaga.
<laughs>
No i w tym przypadku może by pomogła.
O kuźwa.
Więcej many nam zabiera.
Je, jeszcze bardziej biją.
Więcej many zabiera, a niewiele więcej robimy.
Dobra. Nie, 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 nie. Bij Pawła, bij Pawła, bij Pawła. <laughs> Tak, granie magiem. W ten sposób właśnie gramy magiem. <laughs> Znajdujemy fajny obiekt i latamy wokół niego.
No.
Czemu tym obiektem byłem ja?
Ciesz się, bo nazwałem, że to był fajny obiekt. Nie, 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 nie. Kysz, a kysz, węsza kysz. Adio. Jej.
Dobra.
Tu mamy sprzedawcę na tej pierwszej wyspie. U niego możemy otrzymać pierwsze takie itemy, które nas wspomogą w walce.
Pierwsza wyspa, pierwszy sprzedawca.
I powiedz, nasz rycerzu, czy twoja ekonomia pozwala ci na zakup tarczy?
Tak. Zostało mi całe jedno, jedna sztuka złota. Mi została.
No, to jesteśmy do przodu.
Narzekałem, że druid ma drogą różdżkę. Mhm.
Ile jest umaga?
Co?
Ile umaga wychodzi?
Dwa sto.
Ale w mrok, ja.
Za kulkę, nie?
Dwa tysiące sto umaga.
A jo, suni. Dziwne. I tylko... A nie, masz darkness, no jo. No ładnie.
No to co, no to wracamy tam?
Jo. No tak patrzę szybko.
Musiałem wszystko sprzedać, nie? Jeszcze raz muszę, musimy to pozbierać, nie?
No spoko, spoko. To jest najdroższa broń, jaką można otrzymać tutaj. Super.
To nie jest śmieszne. Chcę zmienić klasę.
Trzeba było wybrać
Mądrzej?
kogoś innego.
Taniej.
Trzeba było powiedzieć mi, że to jest taka droga klasa.
Było pytać.
<laughs>
Pytałem niedawno.
E, panie Cips, chyba ma pan węża na plecach.
Dobra, dobra, coś się... Tak, już, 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 już. Przepraszam, przepraszam. Jadłem jogurt. <laughs> Eee, zostaw mnie. Kysz, kysz. Cio, cio, cio. Nie, jeszcze jeden mnie goni.
To chodź do nas, na dół.
Czekaj, bo zablokowali mi przejście.
E, on jest na dole.
Nie, jestem u góry. A, czekaj, umrę. Ty serio umieram.
Już tam do ciebie. Idę tam do ciebie.
Sio, sio, sio. Niedobre, niedobre.
Nie no, gdzie ty umrzesz? Jo. Zobacz na swoje potężne uderzenia.
To, to tak. Ze skilla to jo. Ale co z resztą?
<laughs>
No to wracamy do dziury.
Chlub.
Za koło do, do ósmego poziomu już na druidzie i na magu nie będzie nic do rozdania, żadnej umiejętności.
A ty bijesz ze światła?
Mhm. Bo jak tego mm, odtrutki nie brać, mówią, że się nie opłaca. Regeneracji biernej też nie brać, bo też się niby nie opłaca. No to tak dopiero na ósmym.
Znaczy nie wiem. Nie wiesz, jak później moby zatruwają.
Nie. Gra ciągle się rozrasta, więc może się okazać, że odtrutka będzie naprawdę przydatna w późniejszym terminie.
Skoczyć i coś takiego jak w Tibii Wiwerna i, i co?
<laughs> Tak. Zatrucie po piętnaście i będzie ból.
Nie wiem, czy wspominanie o Tibii może być uznane jako reklama. Chyba każdy słyszał o tej grze.
No nie wiem, nie wiem.
E.
Zobaczymy.
I tak tu się lepiej można bawić. Najważniejsze to mieć grupę ludzi. <laughs>
Nie. Słuchajcie, ustawiamy się. piętnasta minuta.
I dziękujemy.
Witaj.
Życzymy miłego seansu następnych odcinków.
Historia tego pajączka. Do widzenia.
<laughs>